Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Czasami wydaje się nam, że żeby spotkać Boga, trzeba wpierw osiągnąć jakiś poziom duchowy, trzeba się jakoś wyzbyć swoich ciężarów, wyzbyć się swoich grzechów. To trochę tak jak z tymi, którzy marzą o tym, żeby osiągnąć sukces w bieganiu, na przykład przebiec maraton. Wyobrażają sobie, że żeby rozpocząć ćwiczenia do maratonu, to wpierw trzeba zrzucić wagę. Wtedy dopiero to bieganie będzie miało sens. Tymczasem spotkanie z Bogiem w ogóle nie przypomina ćwiczeń gimnastycznych, w ogóle nie przypomina przygotowań do olimpiady. Bóg przyjmuje nas dokładnie tak obciążonymi, jakimi jesteśmy. Bóg przyjmuje nas z całym realizmem naszego życia. I nigdy nie powiedział, że jeżeli jesteś zbyt obciążony, zbyt utrudzony, zbyt rozmiłowany w swoim grzechu, to nie masz do Niego przystępu. Wprost przeciwnie, przystęp do Boga mają ci, którzy są najsłabsi, najbiedniejsi i w pokorze to uznają. Do zobaczenia jutro.